Ford Fiesta Rally trzy.
Kolejną rundą w kalendarzu na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok miała być runda dobrze nam też znana jeszcze z rajdów okręgowych i z Mistrzostw Śląska, czyli jeden z najstarszych rajdów, rajd Wisły.
Bardzo liczyliśmy na Wisłę, ponieważ no, to jest kosmicznie trudny rajd, bardzo trudne odcinki górskie, zawsze pogoda jest bardzo kapryśna, zazwyczaj leje, jest mokro, jest ogrom błota. Ja lubię jeździć w takich warunkach, ja lubię, jak jest mokro, lubię, jak leje deszcz, lubię, jak jest dużo błota, wtedy jakoś najlepiej mi się jedzie i, i gdzieś tam dobrze czuję tą przyczepność, no i potrafię jechać wtedy szybciej niż konkurencja. No i gdzieś tam bardzo często w tym rajdzie plasowaliśmy się bardzo wysoko w klasyfikacji generalnej. No i bardzo liczyliśmy na tym, że w tym roku też ten rajd uda się pojechać. No niestety organizatorzy miesiąc przed tak naprawdę rajdem odwołali go, nie udało się zebrać funduszy, no więc jest nam z tego powodu bardzo przykro.
Tą przerwę chcieliśmy wykorzystać na, na testy e, międzysezonowe. E, niestety gdzieś tam no, nasz plan nie do końca się powiódł i kolejną rundą, którą dopiero przystąpiliśmy po rundzie e, rzeszowskiej, po przerwie dłuższej, e, była runda ostatnia już w kalendarzu, czyli rajd Śląska.
Bardzo lubimy rajd Śląska. To jest pierwszy rajd, w którym startowaliśmy w, tak naprawdę z Sebastianem w poważnej rywalizacji z licencją, tak, bo to jeszcze było e, za czasów rajdowych samochodowych Mistrzostw Śląska, później to był bodajże pierwszy rajd, który jechaliśmy w R S M P. Natomiast no, w tym roku ten rajd był rundą samochodowych, znaczy Mistrzostw Europy, w związku z tym no, cała oprawa, też ilość kibiców no, była na najwyższym poziomie i też nam się bardzo miło jechało, kiedy przy odcinkach, czy to miejskich, czy poza miastem, tych kibiców było, była ogrom. No i zawsze fajnie jest startować, gdzie obok startują zawodnicy z tak naprawdę europejskiej czołówki.
Ilość dojazdówek i odległości, jakie musimy przejechać między odcinkami, czy dojazdu na odcinki są bardzo duże. Z racji tego, iż baza rajdu znajduje się na chorzowskim stadionie.
Oczywiście ma to wiele plusów za sobą, gdyż możemy promować w ten sposób rajdy. Wiele kibiców może, może nas odwiedzić na serwisie. Natomiast samo podróżowanie, no, jak wiadomo, nie mamy ani klimy, ani ogrzewania specjalnie w aucie. Auta też nie są zbyt ciche, więc te odległości po, po całym dniu, e, jakie pokonujemy, no, wychodzą, wychodzi zmęczenie um, i brak koncentracji na ostatnich gdzieś tam odcinkach. E, dlatego to przygotowanie fizyczne i psychiczne przed rajdami w trakcie sezonu jest e, na tyle istotne, abyśmy mogli w pełni uczestniczyć i, i cały czas jechać tempem.
Długie dojazdówki w rajdzie Śląska, no to jest jakaś charakterystyczna jego część od powiedzmy paru lat. No i oczywiście jest to zawsze męczące dla załóg, tak, no ponieważ jazda rajdówką zgodnie z przepisami i w ruchu drogowym no jest, jest ciężka, tak, no stanie w korku, czy, czy przejazdy po sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów do odcinka, no jednak bardzo mocno męczą, dużo mocniej na przykład mnie męczą niż jazda po całym odcinku, gdzie trzeba być skupionym. Natomiast no jest jak jest, tak, byliśmy do tego przygotowani, wiedzieliśmy, że tak będzie, więc tutaj, tutaj nas nic nie zaskoczyło.
Pierwszy dzień rozpoczął się dla nas dobrze, natomiast początkowo gdzieś tam z, trochę zbyt twardo ustawiliśmy samochód. Starałem się kilka kliknięć zmienić i zmiękczyć nam samochód na tyle, na ile było to możliwe, nie odwiedzając serwisu. Dopiero podczas pierwszego serwisu mogliśmy zmiękczyć auto. No, gdzieś tam to doświadczenie, no, tras, z racji tego, iż była to runda również Mistrzostw Europy, trasy były, pokrywały się z poprzednimi latami, były trochę wymieszane z odcinkami rajdu Wisły, znanego nam z poprzednich edycji. Natomiast no, były to nowe konfiguracje. W takich konfiguracjach, wydaje mi się, jeszcze nie jechaliśmy rajdu Śląska. Praktycznie wszystkie trasy były nowe, oczywiście gdzieś tam no, organizator łapie się gdzieś poprzednich rozpisek i tych tras, więc no, elementami oczywiście no, były znane punkty, natomiast w tym roku było ich wyjątkowo mało. No i pierwszy dzień też rozpoczynamy od odcinka miejskiego, odbywającego się również w centrum miasta, w bardzo ścisłym centrum miasta, pod myślę jednym z bardziej znanych budynków w Polsce, czyli Spodka Katowickiego.
My, my lubimy jeździć odcinki miejskie, tak? Rajd Śląska e, to są dwa odcinki miejskie, jeden w, w okolicach Spodka, no to tam po prostu e, oprawa na najwyższym poziomie, mnóstwo kibiców, Także, także no bardzo fajnie, kilka beczek. No i ten odcinek udało, ten odcinek pojechaliśmy bardzo fajnie, bodajże drugie miejsce w klasie. No i kolejny odcinek nam znany przy stadionie, tak, też beczki, też bardzo widowiskowo, też bardzo duża ilość kibiców. No i też wydaje nam się, że bardzo fajnie ten odcinek udało się pojechać. Tam delikatnie zahaczyliśmy o krawężnik tylnym kołem, natomiast bez większych szkód.
Tutaj oprawa medialna, oprawa kibiców. Myślę, że Barbórka Warszawska ma godnego konkurenta pod tym względem i naprawdę jest to zrobione z mega pompą, super się to ogląda z tego co wiemy od kibiców, od znajomych. No, przeżycie jest fenomenalne. No, myślę, że Rzeszów też mógłby, mogliby stanąć w szranki w walce o kto, kto, kto zrobił to lepiej, ponieważ no, tutaj władze też rajdu muszą się mocno postarać i dobrze żyć z władzami miast, bo, bo zamknięcie ronda, które tramwajowego, ogromnego ronda kilkupasmowego, a pod którym też przechodzi tunel, myślę, że jest no, dosyć dużym wyzwaniem dla organizatorów, ale wychodzi im to genialnie i jesteśmy im tak naprawdę wdzięczni, bo jest to, tak naprawdę mamy dwie rundy, na których możemy się zaprezentować w ten sposób kibicom i w takich miejscach, jakim jest Rzeszów, ścisłe centrum, no i ścisłe centrum całej aglomeracji śląskiej, jakim są Katowice, tak? Więc tutaj no chapeau bas, jesteśmy pełni uznania za, za tego typu podejście. Gdyby te dojazdówki były jeszcze krótsze, to by było super.
Odcinki miejskie na Śląsku tym razem były rozgrywane po ciemku, więc było to dużo bardziej widowiskowe, tak, jechaliśmy z elektrownią, no i było to bardzo ciekawe.
Podczas tego rajdu, tak jak zresztą i rajdu małopolskiego, rywalizowaliśmy trochę wewnętrznie z naszym kolegą Pawłem Grzywaczem, który wypożyczył auto od Marka Reflera i podczas tych dwóch rajdów też pod jednym namiotem z nami rywalizował. Więc to też zawsze dodaje gdzieś tam dodatkowych smaczków. Niestety na przedostatnim odcinku u Pawła doszło do, do uszkodzenia zawieszenia i w pełni nie mógł gdzieś tam rywalizować do końca z nami, co, co pozwoliło nam na podkręcenie trochę tempa i, i ułatwiło zadanie. A szczególnie iż na ostatnich odcinkach spadł bardzo obfity deszcz, a, a jak to niejednokrotnie Marcin pod, podkreślał, no w takich warunkach jeździ nam się O dziwo lepiej i, i bardziej pewnie. E, niestety no, wyjechaliśmy tylko z dwoma zapasowymi kołami na, na deszcz przygotowanymi, ale to auto całkiem dobrze się sprawowało przy gdzieś tam zastosowaniu pewnej e, tajnej techniki i ustawieniu auta. E, jechało nam się naprawdę dobrze i czasy były, no, myślę, że takie graniczące z życiówkami, bo podgryzaliśmy również obecnego mistrza w naszej klasie, czyli Huberta.
No, drugiego dnia tak naprawdę nie wiedzieliśmy do końca, czy odcinki będą mokre, czy nie. Zabrali, wyjechaliśmy oczywiście na slickach miękkich, natomiast zabraliśmy do bagażnika dwa deszcze. No i przed jednym z odcinków zdecydowaliśmy, że założymy te dwa deszcze i pojedziemy tak naprawdę na krzyż, tak? Ponieważ no, przed tym odcinkiem tuż na dojazdówce spadł deszcz, wiedzieliśmy, że będzie mokro. No więc zdecydowaliśmy się jakby skrzyżować opony trochę a la Robert Kubica. Pierwszy raz tak naprawdę jechaliśmy tak w życiu tym samochodem. No i o dziwo okazało się, że było to bardzo przewidywalne. Oczywiście no, braliśmy pod uwagę, gdzie są te deszcze i, i zakręty akurat w tą stronę. Gdzieś tam zachowywaliśmy pewien umiar, bo wiedzieliśmy, że auto może się spłoszyć czy nas zaskoczyć. Natomiast o dziwo było bardzo, bardzo stabilnie. I jak już poczułem, że gdzieś tam mam nad tym kontrolę, jakby czuję, jak się jedzie w autem z taką konfiguracją oponową, no gdzieś tam no, przyspieszaliśmy cały czas, kontrolowaliśmy tą przewagę nad naszą konkurencją i skończyliśmy rajd na drugim miejscu.
Sezon jak zwykle wieńczy nam Barbórka Warszawska, która jest podsumowaniem tak naprawdę sezonu corocznego, podziękowaniem dla, dla sponsorów, podziękowaniem dla kibiców. Natomiast no, mimo iż nie jest już to brane do żadnej klasyfikacji rocznej, staramy się jechać jak najbardziej efektywnie. Efektownie może nie do końca, bo, bo tak jak już gdzieś tam wspominałem, no, ta wola rywalizacji i duch sportowy zawsze jest. No nie do końca ta jazda tak może pod kibiców jest, jest super. Natomiast no, no jesteśmy sportowcami i staramy się jechać jak najlepiej, jak najszybciej. No oczywiście, jeżeli pojawi się gdzieś tam błąd na trasie i nie mamy już szans na, na walkę, no to, to wtedy, wtedy możemy jechać pod kibiców. Natomiast najczęściej zawodnicy decydują się na taki krok dopiero na karowej, jeżeli się, się na nim dostaną, a jest to, myślę, marzenie każdego z uczestników.
Jest to nasza Trzecia Barbórka tak naprawdę. Raz jedna była przejechana Lancerem, no i druga przejechana Fiestą. Konkurencja jest zawsze bardzo duża. Tutaj jest zupełnie inny podział na klasy, więc autem Rally trzy startujemy w najmocniejszej klasie razem z autami Rally dwa, czy mocnymi autami Proto, czy Lancerami i Subaru, które no, mocowo są czasami nawet dwukrotnie mocniejsze od Fiesty. Natomiast no, co roku tym rajdem chcemy podziękować naszym partnerom i pokazać je z jak najlepszej strony i przede wszystkim no, naszym celem wiemy, że nie jest walka w generalce o czołowe lokaty, ponieważ no, autem Rally trzy ciężko, jest to niemożliwe, żeby tak naprawdę e, osiągnąć e, i walczyć o zwycięstwo z mocniejszymi autami. E, natomiast no, naszym celem jak co roku było kwalifikacja do kryterium asów, czyli na Panią Karową i to udało się wykonać.
Marzeniem każdego zawodnika startującego w warszawskiej Barbórce jest dostanie się na legendarną Karową i przejazd jej ulicami. No jest to, myślę, najbardziej znany odcinek przez każdego kibica, każdego, każdego zawodnika rajdowego. No i myślę, że można na pewno zaryzykować, iż jest to marzenie każdego z nas. Nam udało się to już dwukrotnie. W tym roku po, powtórzyliśmy ten sukces i po, po całodniowej tak naprawdę batalii, no, nazwijmy to odcinkach trochę może przypominających bardziej K J S-y, natomiast no, również niezwykle wymagający, wymagające odcinki. A w tym roku odróżniało to od poprzednich lat i edycji Barbórki to, iż pojawił się dodatkowy serwis na Bemowie. A w poprzednich latach również były takie serwisy, natomiast przez ostatnie kilka edycji organizator przyzwyczaił nas do jednego, jednego serwisu. Powrócił również piątkowy odcinek testowy na, na Bemowie. Niestety był on na tyle skondensowany, że udało nam się przejechać tylko i aż dwa razy. A limit czasowy został wyczerpany dla naszego, dla naszej klasy. Myślę, że większość zawodników przejechała maksymalnie dwa trzy razy. Pierwszy dzień zmagań Barbórki rozpoczynamy od e, stety, niestety oddalonego trochę odcinka Słomczyn. E, odcinek bardzo, bardzo fajny, bardzo zróżni-, zróżnicowany, gdyż ni-, e, idzie nitką toru asfaltowego, później przechodzi w Joker Lapa, a aby zakończyć odcinek po dwóch hopach i szutrowym typowo odcinku. E, no, niestety mówię z tego powodu, iż jest on trochę oddalony od, od Warszawy, co skutkuje mniejszą ilością kibiców.
Jak tam?
No powiedz coś.
Dobrze. Dobrze. Drugi słomczyn żeśmy trochę za odważnie, a tak to dobrze.
To znaczy za odważnie.
To znaczy, żeśmy uskuteczniali szutrowe drifty, zamiast jechać na czas. Po wyścigu.
Nie! Drugie okrążenie. Zaczęła pływać.
A, a, że się przegrzało, tak? Ona ma, ma miękkie boki.
A mierzyliście
Ona ma miękkie boki i nie jest takie precyzyjna potem już jak się nagrzeje, jak jest sucho, nie? Tak totalnie. W drugim przejeździe na tym szutrze przy asfalcie mieliśmy takie ratowanie na czwartym biegu, że od skarpy tyle, złamany pełen ten i potem odbijamy się w bar- metalowe barierki i tyle od sobie strony. No. Stracili dwie sekundy, nie? Ale, ale było widowiskowo.
Po ostatnim odcinku, czyli Bemowo Duet, e, wszystkie załogi e, oczywiście z utęsknieniem oczekują na e, ogłoszenie listy startowej do upragnionej karowej. E, o ile czołówka nie ma gdzieś tam e, tych problemów e, z, z tymi nerwami i z oczekiwaniem na, na informacje, o tyle te dalsze załogi po gdzieś tam zazwyczaj dziesiątym miejscu, no muszą już się uzbroić w cierpliwość i, i kalkulacje e, lub liczyć na, na zaproszenie e, organizatora. E, no regulamin jest, e, wydawałoby się, prost, w prosty sposób napisany, natomiast no, wchodzi tutaj większa matematyka e, i wyliczenie e, tej kolejności, tej ilości załóg, a jest to skrzętnie opisane w, w regulaminie. E, Udało nam się dostać na, wywalczyć nasze upragnione, u, naszą upragnioną karową. I po zeszłorocznym, no, feralnym tak naprawdę występie, gdzie cały rok i cały, cały, cały rajd Barbórka zeszłoroczna układała się po naszej myśli, wystartowaliśmy na karowej. Przez drobny błąd gdzieś tam przy wymianie opon nie włożyliśmy dodatkowego zapasu, a auto było za lekkie, co skutkowało no niestety niedowagą samochodu. W tym roku już przypilnowaliśmy tego w szczególności, aby nie było żadnych gdzieś tam takich tak zwanych fuck-upów i, i, no i żeby, abyśmy mogli cieszyć się w pełni super zakończonym sezonem.
Pani Karowa zawsze jest magiczna, tak? No, jechanie e, tego odcinka przy takiej ilości kibiców, w takiej oprawie, no zawsze tak naprawdę jest mocno stresujące dla załogi, no ponieważ każdy najmniejszy błąd zostanie wytknięty i może zostać wyśmiany przez <laughs> tysiące kibiców, którzy są tam. No i jest to niezwykle trudny odcinek, tak? Bo zmienna przyczepność, kostka, e, trudne beczki tak naprawdę, bo i są ciasne miejsca, gdzie bardzo łatwo jest gdzieś tam pocałować ten krawężnik, urwać koło, e, czy spadanie w dół na kostce, tak na tych e, ostrych zakrętach. E, natomiast no, trzecia, to jest, była nasza druga karowa. E, druga karowa, którą pojechaliśmy na czas, bo do końca zastanawialiśmy się, czy jechać na czas, czy może jechać pokazowo, zakręcić trochę większą ilość beczek. Natomiast gdzieś tam wygrał ten sportowy duch rywalizacji i pojechaliśmy ją na czas.
No, wydaje mi się, że udało się fajny, fajny wynik osiągnąć, przejazd był czysty. Oczywiście zawsze można ciut lepiej te beczki przejechać, ciut bliżej. Natomiast to, co nas w tym roku zaskoczyło na Karowej, to przyczepność, ponieważ no, było bardzo przyczepnie, jeszcze nigdy tak nie było przyczepnie. W związku z tym pewnie jak drugi raz byśmy ją jechali, pojechali, pojechalibyśmy ją dużo szybciej, bo można było na tej kostce rzeczywiście, która zawsze jest bardzo śliska i gdzieś tam bardzo łatwo tam popełnić błąd i gdzieś tam ten samochód uszkodzić. No w tym roku można było jechać zdecydowanie szybciej, natomiast no, jesteśmy i tak zadowoleni, czas był fajny, dobraliśmy perfekcyjnie opony, wyjechaliśmy o perfekcyjnie ciepłych e, oponach, o czasie, nie było żadnych przygód, nie staliśmy na starcie. E, także naprawdę wyszło nam to tak, jak sobie założyliśmy. No, e, pilot zapytał mnie w tym roku tak naprawdę na starcie, czy pamiętam, gdzie mam jechać. Ja mówię, tak, pamiętam, więc jakby cały przejazd Seba sobie siedział i nie powiedział ani jednego słowa, ale na szczęście przyjechaliśmy czysto, wiedzieliśmy, wiedziałem, którą stroną e, pojechać, od której strony tą beczkę zaatakować, ile obrotów zrobić, więc no, przyjechaliśmy czysto. Auto było doważone w tym roku, e, więc nie było żadnych niespodzianek. dwa tysiące dwudziesty czwarty był dla nas tak naprawdę bardzo udany, bo miejscami udało się jechać bardzo szybko, gdzieś tam potrafiliśmy kontrolować tą, to tempo i tak naprawdę tą przewagę przed konkurentami, z którymi jesteśmy w stanie walczyć. No, są konkurenci, jak chociażby Hubert Kowalczyk, no, z którym jest nam e, ciężko konkurować, ponieważ jest bardzo szybkim kierowcą. E, no i tutaj jakby znamy swoje miejsce w szeregu, tak, no i chcemy za wszelką cenę gdzieś tam próbować się do niego zbliżać i, i ryzykować uszkodzenia samochodu. E, natomiast no, oczywiście no, staramy się zmniejszać to, tą, tą jego przewagę i na niektórych odcinkach udaje się to zrobić. Niektóre odcinki w tym roku udało się z nim wygrać, natomiast no, tam, gdzie wiemy, że no, jest dużo szybszy, no, nie staramy się tak naprawdę podejmować zbyt dużego ryzyka, natomiast no, ten sportowy duch gdzieś tam cały czas w nas jest i no, widzimy cały czas progres, tak? Z odcinka na odcinek, z rajdu na rajd czujemy, że jedziemy szybciej. Potrafimy w momencie, w którym konkurencja się do nas zbliża, gdzieś tam przyspieszyć i, i kontrolować tą przewagę. To sezon przejechany tak naprawdę bez większych wypadków czy, czy awarii, więc jest dla nas bardzo udany.
Na dzień dzisiejszy wiemy już, że w przyszłym roku również zobaczycie nas na trasach rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Wstępny kalendarz znamy, siedem rund. Czekamy na dzień dzisiejszy na oficjalne potwierdzenie ich. No, kalendarz, do kalendarza powraca Rajd Polski jako jedyna, stety, niestety runda szutrowa. Tak więc do zobaczenia w przyszłym roku. Za ten rok dziękujemy naszym rodzinom, naszym przyjaciołom, no i w szczególności myślę naszemu sponsorowi, firmie Mahle Polska.
W przyszłym roku e, dzięki naszemu partnerowi możemy przejechać kolejny sezon rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. E, no i tak naprawdę Nasze plany na przyszły sezon są podobne jak na ten. No oczywiście chcemy więcej testować, ale to jak co roku, tak? Zobaczymy, jak to wyjdzie. Będziemy się starać, żeby jednak trochę więcej tych testów przeprowadzić z Grześkiem. Natomiast no, chcemy jechać coraz szybciej i zobaczymy. No. Oczywiście naszym marzeniem jest zdobyć gdzieś tam tego mistrza Polski w klasie trzeciej. No w tym roku niewiele zabrakło tak naprawdę i trochę, trochę też przypadku, że tego mistrza nie ma. Natomiast no, jakby Hubert był od nas szybszy, więc zdecydowanie to pierwsze miejsce mu się należało i bardzo się cieszymy i gratulujemy mu. Natomiast no, gdzieś tam naszym marzeniem jest ten mistrz Polski również w klasie trzeciej i będziemy robić wszystko, żeby to się udało zrealizować.